Siemaneczko! Z tej strony
Werka, Aferka.
Dzisiaj sprawdzę nowe obby w Roblox z taką oto słodziutką lalką, która zaprosiła nas do jej domku. Mamy do wyboru aż trzy poziomy: Easy, Hard oraz Insane, ale ten Insane jest niestety zablokowany, ponieważ wymaga jednej wygranej na poziomie Easy lub Hard. Możemy też sobie włączyć tutaj kamerę z pierwszej osoby, ale jej nie chcemy. I wybierzemy sobie poziom Hard. Oj! Czemu ja się przewróciłam? Nigdy takiego wstępu do obby nie było, nie? Okej, czyli to, to jest ten domek tej nawiedzonej lalki. A, zapomniałam wam powiedzieć, że to jest nawiedzona lalka, bo powiedziałam, że to jest ta urocza lalka. Nie, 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 ta lalka jest nawiedzona. Będzie miała takie też długie włosy i wplątane cukierki też we włosach. Co tutaj za syf jest? Jakieś kredki leżą, jakieś widelce porozwalane. Tutaj musimy wejść i pozwiedzamy wtedy ten domek tej lalki. <gasps> Święty checkpoint! Dziwny ten checkpoint, trochę wygląda tak jak ten z gry Don't Press the Button, taki przycisk. Zawsze one takie inne, kwadratowe były. Dobra, strzałki nas kierują tutaj. O, jakiś wielki młot mamy do kupienia. Po ile on jest? trzysta pięćdziesiąt. To nie, jeszcze go nie kupimy. To jak mogę wskoczyć do tej filiżanki? Jej, jestem w filiżance! To jeszcze poproszę kawę. Najlepiej czarną, bez cukru. A no tak, nikt mi nie zrobi kawy, bo jestem jedyną osobą na tym serwerze. No nic, idziemy za strzałkami. Ten misio w ogóle jak nas obserwuje. Ciekawe, czy ma kamerę ukrytą w oku. Okej, czy to jest ten domek tej lalki? Czy ja już się mam bać? Czy ona mnie gdzieś tutaj zaatakuje? Chodźmy na górę, zobaczymy, co jest na górze. O, łóżeczko! Toaletka! Nie, tu jest toaletka, tu jest biurko, ale co to za biurko bez komputera? Bez sensu. Wanna nawet jest! Można do wanny wskoczyć, ale super! Wykąpiemy się akurat w domku tej nawiedzonej lalki. Jeszcze wodę jej zostawimy, żeby po nas się wykąpała. <laughs> Co ja gadam w ogóle? Okej, drugi checkpoint, tam nie było nic strasznego. To co, to, to poziom hard jest? Nic się tu nie dzieje. To powinny jakieś młoty latać w tych dziurach. Na razie nic tu nie ma. W ogóle jakie obrazy ładne tutaj narysowane są. Ta lalka mi trochę przypomina taką dziewczynkę cukierkową z Ralph Demolka, z takiej bajki. Okej, jakaś dziwna dziura. This way to Darling's Dollhouse, czyli tutaj idziemy do tego domku, ale ja już jestem w domku. To nie jest ten domek? Może to nie jest ten domek, wow. Ale tutaj jest rzeczy naciapanych, jakieś filiżanki, sztućce, pączki nawet! Chyba że to nie pączki. Teraz po łyżeczce. No dobra, chodźmy, może rzeczywiście to nie był ten domek. Czy to jest lawa? No zawsze, w każdym obby musi być lawa, nie? Ej, tam jest ciastko w ogóle z truskawką. Czy ja tam doskoczę?
A, myślałam, że nie zginę tam, no trudno. A właśnie, przypominam wam, kto jeszcze nie ma, o zostawieniu subskrypcji na moim kanale, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego mojego filmu. A teraz lecimy dalej. Tym razem nie wpadamy już do tej dziwnej lawy. Nie wiem, co tutaj lawa w domku dla lalek robi. To chyba sos pomidorowy się komuś wylał w tym domku, a nie lawa. O, jaki smutny klaun tam jest. Powiem wam, dziwne jest to obby. Jest tutaj tyle rzeczy naciapanych, że gdyby nie te strzałki, to ja naprawdę nie wiedziałabym, gdzie iść. Tutaj naprawdę chyba twórców gry troszeczkę poniosło z grafiką. Po ile w ogóle jest skip? Tak z ciekawości. dwadzieścia pięć robuxów, czyli jeszcze tak nie najgorzej. Biedne klauny zatopione w lawie! Jakie one smutne są! Czy to ta nawiedzona lalka was wrzuciła do tej lawy? Mam nadzieję, że mnie nie wrzuci. Checkpoint, jak on się śmiesznie pojawia, bo nie widać tego checkpointa, on się tak nagle respi. I co, ja na dół mam skoczyć? A ja tam nie doskoczę. A, tutaj jest jeszcze jakiś pączek. No dobra, skaczemy. Woohoo! O, myślałam, że taka trampolina będzie się odbija. A tutaj tak twarde lądowanie było na pączku z posypką. Darlings Doll House jedna mila. Czyli jeszcze trochę przed nami. Oj, tutaj chyba te, tych lizaków nie możemy dotykać, więc przeskoczmy je. Ciekawe, jak poziom easy by wyglądał. Czy tutaj nie byłoby tych lizaków? Oj, to się zapada, zobaczcie. A to się zatopi? Nie, to tylko tak straszy chyba, zobaczcie, bo wskakuje na to i to nie topi się. No to co to za poziom hard, że to się nie zatapia w lawie? Ale scam! Dobra, cofam moje słowa. Chyba twórcy gry jeszcze muszą trochę to ponaprawiać rzeczy, bo widzieliście, że skakałam na tych, nie wiem co to jest, na jakichś ciasteczkach z kremem. Okej, lecimy dalej. Po tych, nie wiem, wiatrako-lizakach. Są eko jakieś wiatraki. Dobra, to się też zapada. Ale nie chcę tu zostawać, widzę. O, i te się zatopiły, zobaczcie. Czyli tamte jakieś zlagowane były. O, kolejny checkpoint. Lecimy dalej. To nie jest takie trudne, wam powiem. O, już widać ten domek tam. Welcome to Darling's Doll House. Czyli już docieramy do tego domku. Oj, prawie mnie lizak zgniótł. Cyk, przeskakujemy i jesteśmy na miejscu. Czy tutaj będzie ta nawiedzona lalka dziwna, podejrzana? Ej, w ogóle ja też takiego pączka z tyłu mam ze sobą. Kiedyś w Sinsayu kupiłam. Powiem wam, że fajnie się na nim śpi, bo można rękę sobie włożyć do tej dziurki i tak się wtulić do tego pączka. Bardzo fajne są takie pączki do spania. No dobra, zmierzajmy tutaj do tego domku. O, o! Ona już tam siedzi i czeka na mnie. Czy ja mogę tu wejść?
Czy zacznie mnie gonić? <laughs> Jak śmiesznie moja postać tutaj od razu przeskoczyła. Chyba to jakiś checkpoint jest. Dobra, z tego co widzę, na razie nie atakuje. O Jezu, ona biedna jest, ona ma lizaki wplątane i cukierki we włosach. Czy ja mogę cię dotknąć? Mogę cię dotknąć. To dobrze, na razie nie atakujesz. Ja idę pozwiedzać tutaj twój domek na górę. Zobaczymy, czy, czy też masz wannę, łóżko, toaletkę. Ej, to jest ten sam dom. To tamten do kogo należał? Przepraszam bardzo. Oj, ale tu chyba głębsza wanna jest, nie? Zobaczcie, tamta była mniejsza, bo tutaj się normalnie topię. Pozwiedzane, pozwiedzane. To teraz idziemy. O, można usiąść. Podaj kawę, bo tam mi nikt nie przyniósł kawy. Halo, jesteś głucha? Poproszę kawę. Ona chyba nie rozumie po polsku, wiecie? Chodźmy dalej. O, tutaj kuchnia jest. To ja sama sobie zrobię tą kawę. Też nie mogę nawet lodówki otworzyć. No nie, no żartuję, nie zrobimy sobie kawy. Co teraz? O, mamy znaleźć jakieś trzy przyciski. Tu mi się wyświetliła informacja. A, trzy przyciski, żeby tutaj przejść dalej. Dostałam w ogóle jakąś odznakę. Hyper Cat's Friend. Okej. Coś tutaj było? O, tutaj mamy przycisk pierwszy. I co, ona będzie goniła teraz? O Jezu, jak się wystraszyłam, jak ona macha tymi włosami. Ej, ona mnie nie widzi chyba. Albo jednak widzi. Ciekawe, czy ona mnie złapie? Nie, ona mnie bije tymi włosami. O, hide and hide. Chodźmy tutaj. Czy ona mnie tu może złapać? Nie, nie może. Ale biedna, jak tutaj krąży teraz. Nie ma. O, poszła na dół. Obraziła się chyba. No nic. Czyli tutaj możemy się ukryć przed nią. O, kolejny przycisk jest. Czyli w takich pomieszczeniach też mogą być przyciski, ale super. Tu szukamy kolejnego! O nie, znowu biegnie! Z tymi dziwnymi włosami. Ona w ogóle takie, ale ręce ma! Ręce jakby włosy. Ja chcę jak najdalej od niej. Tu jeszcze mamy hide and hide. Ej, tu jest łazienka. Mogę na kibel usiąść? Nie, nie mogę. Ale w ogóle jaki mały ten kibelek jest. O, tu też wanna do przetestowania kolejna. Ta jest mała wanna, o. Idealna. Gdzie ona jest? O, tam idzie. O, nie zauważyła mnie. Czy tutaj coś jest? Nie, też jakaś taka mała kotara. I zniknęła. W którą stronę poszła? Tutaj? Nie, tu nikogo nie ma. Nie widzę jej. O, widzę ją, widzę ją. Ale ona mnie nie widzi. Czy tu coś mamy? O, tutaj za telewizorem jest przycisk. Nie wchodź tu, tu nie możesz wchodzić. To jest tylko pomieszczenie dla mnie. Ty jesteś za duża. Gdzie ona poszła? O, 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 o. Ona jest jakaś zbagowana, wiecie? Bo ja za nią idę, ona w ogóle mnie nie widzi. Nie ma. Możesz tu przejść, czy nie? Chodź tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Chodź. Chodź. Chodź.
Ej, ona może tutaj wejść dalej! Myślałam, że nie. Czekajcie, spróbujemy ją do dziury tutaj władować. Dawaj, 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 spadaj do dziury. No chodź tu, no chodź, tu, tu, spadaj do dziury, do dziury. Kurczę, obkrąża tą dziurę, może ma zablokowane, nie może wskoczyć do niej. Ojejka, spadłam. Ale by było śmiesznie, jakby ona też od razu spadła za mną, no niestety. Gdzie ja trafiłam teraz? Do jakiegoś wesołego miasteczka chyba. Oj, jejku, jak to szybko leci. Oj, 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 ale rozkręcona ta karuzela. Nie wiem, jak skakać. I teraz tam na platformę. O! Udało się. Ten checkpoint po prostu mnie rozwala, nie? On się nagle tak pojawia, nie wiadomo, gdzie się go spodziewać. O, zdążę? Huh, zdążyłam. Jakieś księżyce nas tutaj będą atakować. Tasaki księżyce. Dobra, ten uderza tutaj, na środku. Okej, szybko, szybko lecimy. Ten kolejny tutaj też na środku będzie. Ja mam wrażenie, czy ten się w ogóle rusza jakoś dziwnie. Oj! Czy ja zdążę? Huh! Zdążyłam. Proszę, tutaj checkpoint ich niech będzie. Proszę, proszę. Okej, szybko. Mm, no, zdążyłam. Teraz gdzie on tu przecina? Dobra, lecimy. O! Udało się. I kolejna dziura. Co tym razem tam będzie? Trochę jak w Alicja w Krainie Czarów, nie? Też skaczemy do jakiejś dziury. O, no właśnie o tym mówiłam, tego na początku nie było. No i taki poziom hard to ja rozumiem, nie? Zawsze to jakieś utrudnienie jest oprócz zwykłej dziury. O matko jedyna, co tu się dzieje? Czemu ta kanapa się tak obkręca nad, nie wiem, jakąś smołą? Czy ja mam wskoczyć tu? No nie. I spadłam. Zmutowana kanapa. Szybko. No nie, jak tam wskoczyć? Czy ja coś źle robię? No już ile razy tu zginęłam? Oj, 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 zwaliło mnie. Czekajcie, a może na tą kanapę? Nie, no tu jest najbliżej. O, dobra, udało się. Teraz po klockach Lego. Ale tutaj mi się mieni w oczach. Nie, nie. Szybko po łóżku. Huh! Udało się. Ale to było ciężkie. Pianino. Dobra, po misiaku. Oj, chyba źle zrobiłam, chyba źle zrobiłam. A może jednak dobrze? U, dobrze, że często te checkpointy tutaj są. O, do filiżanki. Na obraz. Znowu drzwi jakieś obkręcane i mamy koniec. Uff. Czy to już będzie walka z bossem? Bo tutaj jest, żeby unikać ataków tej, tej lalki. Czy, czyli tutaj boss będzie, ta lalka chyba, tak? Chyba tak, jakaś arena. Ja jak idę dumnie. Dajcie mi tylko jakąś bazukę i ja mogę walczyć.
Okej, dostałam bazukę. Ej, ona rzuca cukierkami we mnie! Mogę w nią strzelać tak o? Dobra. Powiem wam, chyba z pierwszej kamery by było lepiej w nią strzelać, bo tak to nic nie widzę. Oj, co tu spada? Pączki jakieś spadają. Oj, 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 ile tego tutaj się sypie. Skąd ty tyle cukierków masz? Chyba od dziadków dostała. Aaaa! Biję, biję, biję. Nie wiem, ile życia mam, nie wiem, ile życia mam, bo nie widzę, bo mi zasłania od nagrywania. Przycisk, no, giń! O! I tak mnie złapała? No nie. I żyrandol na nią spadnie. No to się pocieszyłaś. Co to było? Naprawdę już ten kurczakowy dźwięk mogli sobie darować. No i co tam, byczku? Jak się leży na podłodze? Czy to już będzie koniec? Tylko gdzie ja mam iść teraz? A, tam mam zamknięte, więc tam idziemy. Checkpoint. Jeszcze na takim samym końcu checkpoint? Czy jeszcze coś do przejścia będzie? O, nie, dostałam odznaki już. Gdzie ja jestem? W jakimś pokoju. Nawet mam komputer. Co tu mamy? O, mister Smiley Daycare, ale to chyba jest kolejna obby, tu moja postać tańcząca, więc to jest chyba już koniec. Czyli udało mi się uciec przed tą przerażającą, dziwną lalką oraz jej domem, w którym był ogromny syf, bo ja czasami już mi się tak w oczach mieniło, że nie wiedziałam, gdzie iść. Jakby nie te strzałki, to ja bym się pogubiła tutaj. No dobra, kochani, mam nadzieję, że obby wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie dużo łapeczek w górę. Ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!